Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Chciałoby się powiedzieć odwieczna rywalizacja, pociąg kontra samolot. Jednak właściwie samolotami latamy dopiero od lekko ponad 100 lat. Ale do rzeczy. W tym odcinku poszukamy argumentów, dlaczego lepiej wybrać samolot od pociągu. A w drugiej części filmu Piotrek z naszego nowego kanału Pociągi przedstawi Wam argumenty w drugą stronę. Dlaczego to lepiej wybrać pociąg od samolotu. Także zachęcam Was do subskrypcji kanału Pociągi, aby nie przegapić drugiej części. A teraz zaczynamy z pierwszym argumentem. Z pewnością Piotrek będzie Was przekonywał, że samoloty to kolejki czy kontrole bezpieczeństwa i tak dalej. Ale co z tego, jeśli lot z Warszawy do Londynu trwa lekko ponad 2 godziny, to ze wszystkimi procedurami może 4, a w ciągu tych 4 godzin pociągiem może dojedziemy do polsko-niemieckiej granicy. A mówimy tutaj tylko o trasie Warszawa-Londyn. Powodzenia w dalszej trasie, na przykład w głąb Rosji. Może kolej transsyberyjska dostarczy Wam pięknych widoków, jednak na miejscu znajdziecie się po wielu, wielu dniach. Nawet najszybsze pociągi świata są wolniejsze od wolnych przecież pasażerskich samolotów turbośmigłowych. Podróż w głąb Azji pociągiem byłaby bardzo długa. Jednak jakbyśmy chcieli pojechać w drugą stronę, do Ameryki, to pociąg niestety odpada, ponieważ nikt nie zbuduje mostu o długości kilku tysięcy kilometrów, aby pociągnąć tam tory. A samolot bez problemu poradzi sobie z oceanem. Co więcej, nad oceanami samoloty mogą swobodnie przekraczać prędkość dźwięku i pokonywać ten dystans jeszcze tysiące kilometrów na godzinę szybciej od kolei. Może nie mamy już Concordów, ale kto wie, może niedługo wrócą. Tak samo sytuacja wygląda z mniejszymi akwenami. Lot z Gdańska do Sztokholmu? Nie ma problemu, kilkadziesiąt minut i Bałtyk pokonany. A jak wygląda to w przypadku pociągu? Pociąg tutaj musi jechać po lądzie, a my już dawno wrócimy z naszej podróży. To znowu pociąg może opuścić dopiero nasz kraj. Wiele osób uważa, że pociągi są najbezpieczniejszym środkiem transportu, ponieważ co złego może się stać? Jesteśmy nadal na ziemi, a jak samolot spadnie, to już po wszystkim. Tutaj statystyki jasno pokazują, że pociągi są dużo bardziej niebezpieczne. Nawet powiem Wam o ile. Na miliard pokonanych kilometrów w pociągu traci życie średnio 0,6 osoby, a w samolocie 0,05 osoby. Oznacza to, że prawdopodobieństwo utraty życia w pociągu jest około 10 razy bardziej prawdopodobne niż na pokładzie samolotu.
Katastrofy kolejowe zdarzają się bardzo często, niemal codziennie gdzieś na świecie dochodzi do takiego zdarzenia. A w przypadku samolotów maksymalnie kilka samolotów pasażerskich w ciągu roku, a bywały już lata, że nie było ani jednej dużej katastrofy większego samolotu pasażerskiego. Jednak strach przed lataniem jest dużo większy niż przed podróżą pociągiem i to właśnie przez to wiele osób rezygnuje z tego środka transportu, nieświadomie sprowadzając właśnie na siebie dużo większe niebezpieczeństwo. Argument, o którym nawet bym nie pomyślał, gdyby nie to, że chcielibyśmy kiedyś stworzyć serię z testowania kolei w innych krajach. Okej, kolej w Polsce jest tania, ale wchodzę na wyszukiwarkę, aby znaleźć bilet z Berlina do Paryża, a tam wyskakuje kwota prawie 1000 złotych. Tak samo to wyglądało, gdy sprawdzaliśmy bilety na przykład we Francji czy Włoszech na szybką kolej. No dramat, po prostu dramat. A wyobraźcie sobie, ile kosztowałaby podróż pociągiem z Berlina do na przykład Porto, gdzie musimy pokonać całe Niemcy, Francję oraz Hiszpanię. A tymczasem możemy taką samą trasę pokonać tanimi liniami lotniczymi i wydać od 50 zł. I możemy na miejscu znaleźć się w 3 godzinki. Jak ja się cieszę, że powstały takie linie jak Ryanair, Wizz Air czy EasyJet. Jak ja nie lubię, jak pociąg zatrzymuje się i trzeba czekać na stacji kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt minut. Rozumiem, jeśli następuje zmiana lokomotywy lub odczepienie wagonów, które mają pojechać do innej stacji. Ale po co pociągi w dużych miastach zatrzymują się na aż tak długo? Pasażerowie wysiadają i wsiadają w kilka minut, a podróż przez to znacznie się wydłuża. W samolocie nie ma takich problemów. Wsiadamy, startujemy, lądujemy w miejscu docelowym. Nowoczesny samolot ma na tyle dobry zasięg, że bez przystanku może polecieć nawet z Australii do Londynu. Wyobraźcie sobie, ile dodatkowo trwałaby podróż z Australii do Londynu pociągiem. Oczywiście jakby zbudowali mosty na oceanach. Z tymi właśnie wszystkimi przystankami. Przecież to przez same przystanki pociąg jechałby kilka dni dłużej. W samolocie nie ma takiego problemu. Poleci tylu pasażerów, ile jest miejsc w samolocie. Nikt nie jest zagrożony tym, że będzie musiał stać podczas lotu. Co prawda linie lotnicze sprzedają czasem więcej biletów niż jest miejsc, licząc na to, że niektórzy pasażerowie po prostu nie przyjdą, ale jeśli będzie więcej pasażerów niż jest miejsc, to wypłacą poszkodowanym odszkodowania i polecą oni następnym lotem. Pociągi jeżdżą w tygodniu w miarę puste, ale w weekend na popularnych trasach jest ogromny problem z miejscami. Pamiętam, jak jechałem 7 godzin ze Szczecina do Warszawy i przez całą podróż musiałem stać, ponieważ wszystkie miejsca były wyprzedane, a w korytarzu i tak można było ledwo stać.
No i właśnie, odszkodowania za opóźniony lot. Coś wspaniałego. Kupujemy bilet za 5 euro, samolot spóźnia się ponad 3 godziny i na nasze konto wpada od 250 do 600 euro, w zależności od długości trasy. Co prawda, jeszcze nigdy mi się nie poszczęściło, tak? Ale mam nadzieję, że kiedyś tego uświadczę. W przypadku pociągu, no to co? No to możemy dostać część kwoty biletu albo zwrot ceny biletu. I to tyle. Po prostu tracimy czas. A w samolocie, jak nam się lot opóźni, zarabiamy. Na sam koniec zostawiłem coś wspaniałego. Widok na ziemię z ponad 10 km zawsze zapiera dech w piersiach. Jeśli nawet nie rajcuje Was widok na nasz kraj z samolotu, polecam wybrać się kiedyś w trasę nad Alpami. Niesamowite przeżycie. Cały samolot jest wtedy wpatrzony w okna. Ostatnio nawet zdarzyło mi się zobaczyć Mont Blanc z bardzo bliska z okna samolotu. Wspaniałe jest również to, że jeśli lecimy dłuższym lotem, widzimy, jak zmienia się krajobraz Ziemi razem ze zmianą długości oraz szerokości geograficznej. Przyspieszony kurs nauki geografii. Widzicie może jeszcze jakieś argumenty? Dajcie mi znać w komentarzach i zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał Pociągi, na którym już niedługo znajdziecie drugą część tego filmu, gdzie Piotrek przedstawi Wam argumenty w drugą stronę, dlaczego to pociągi są lepsze od samolotów. A już teraz znajdziecie tam dwa odcinki, między innymi o najstarszym nadal kursującym pociągu w Polsce, czy o wagonach McDonald's w pociągach. Za każdą łapkę w górę będę Wam naprawdę bardzo wdzięczny, ponieważ dopiero zaczynamy przygodę z nowym kanałem. A w tym odcinku to już tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Cześć!